Cześć! Postanowiłem zrobić krótki film o tym, cóż to ja takiego ciekawego piję z takiego pojemniczka, z taką oto rureczką. Otóż, kochani, nazywa się to coś yerba mate. Jest to zioło, dokładnie listki, patyczki ostrokrzewu paragwajskiego. Roślinka ta rośnie w Ameryce Południowej, w Urugwaju, w Paragwaju, w Argentynie. W Polsce niestety nie rośnie, z tego co wiem. Dlatego jest sprowadzana do naszego kraju. I jest to fajna alternatywa, żeby rzucić kawę naszą tradycyjną, żeby przestać pić kawę. W moim przypadku tak właśnie było. Ja postanowiłem rzucić kawę, bo niestety bardzo dużo tej kawy wypijałem. Nawet 7 kaw dziennie i ona mi po prostu zbrzydła. Szukałem alternatywy i znalazłem yerba mate. Yerba mate pobudza nas, podobnie jak kawa, sprawia, że czujemy się ożywieni, skoncentrowani, poprawia nam pamięć, taki stan pobudzenia utrzymuje się nawet do 5 godzin, w przeciwieństwie do kawy, przy której już właściwie po godzinie ja czułem się znowu, że mam taki lekki zjazd. Poza tym yerba mate posiada bardzo dużo witamin, w szczególności witaminę B, witaminę C. Posiada też magnez, który dostarcza do naszego organizmu, w przeciwieństwie do kawy, która nam ten magnez wypłukuje. Nie uszkadza nam mięśnia sercowego, jak to czyni kawa, o czym nie wiedziałem. I poprawia nam też pamięć. Z tego co wyczytałem, działa też odmładzająco na naszą cerę. Też bardzo wspomaga osoby, które chcą się odchudzić, bo powoduje taki stan, że człowiek nie czuje się głodny. Przez jakiś czas oczywiście. To pomaga w odchudzaniu. W moim przypadku to raczej nie jest konieczne, bo ja za gruby nie jestem. Ale dla osób, które chciałyby się odchudzić, no to polecam też yerba mate. No i taki pojemniczek, który tutaj mam, nazywa się Matero. Można go kupić w każdym sklepie ze zdrową żywnością i przez internet. Ta rureczka nazywa się Bombilla. Zakończona jest takim sitkiem, żeby nam się te patyczki i listki nie dostawały do buzi. Są różne bombille zakończone, właśnie ja mam taka, moja bombilla jest zakończona taką sprężynką, ale przeważnie są te bombille w kształcie łyżeczki, na końcu z dziurkami. I według mnie te bombille są lepsze, bo ta tutaj moja sprężynkowata taka, ona mi troszkę przepuszcza te listki i wpadają mi do buzi.
Dlatego, kochani, pijcie yerba mate, bo yerba mate jest bardzo dobra i naprawdę będziecie czuli się lepiej niż po kawie. Taką yerbę zalewamy wodą o temperaturze 80 stopni. Nie zalewamy wodą, która ma 100 stopni, bo mogłaby nam wszystkie te właściwości, które ma yerba mate, zabić. Zalewamy yerba mate, czekamy parę minut, aż się nam yerba zaparzy i już wtedy możemy sobie yerbę pić.